Radio eM 107,6 FM. Rozmowa poranka.
8:11 na naszym zegarze, a gościem dziś w poranku jest Tomasz Chróstny, prezes Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Witam serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Dzisiaj mamy Światowy Dzień Praw Konsumenta, Europejski Dzień Konsumenta także. Dokładnie 59 lat temu prezydent Stanów Zjednoczonych John Kennedy ogłosił 4 podstawowe prawa konsumenckie do informacji, wyboru, bezpieczeństwa i reprezentacji. No to może takie trochę historyczne pytanie na początek. Takie właśnie prawa są dzisiaj także dla nas najistotniejsze, panie prezesie?
Absolutnie tak, z tym, że najważniejsze z tych praw, które mamy, to prawo do rzetelnej informacji. W oparciu o to prawo mamy możliwość korzystania z kolejnych praw. Chciałem wyraźnie to podkreślić, zarówno przepisy krajowe, jak i europejskie są bardzo prokonsumenckie. Konsument w Polsce, konsument w Unii Europejskiej jest w sposób szczególny chroniony bez względu na to, czy nabywa produkty stacjonarnie, czy przez internet. Może liczyć z jednej strony na ochronę prawną, z drugiej strony może liczyć na darmowe poradnictwo prawne dla konsumentów, ale też może liczyć na wsparcie instytucjonalne, czy to UOKiK-u, czy miejskich, powiatowych rzeczników praw konsumenta, wielu jeszcze innych instytucji, które mają zagwarantować to, że w relacji z przedsiębiorcą konsument nie będzie stratny i nie będzie tą słabszą stroną kontraktu.
Czy to znaczy, że prawa konsumentów są coraz bardziej chronione i no, wręcz można powiedzieć, że prawa między prawami producenta czy sprzedawcy, a prawami konsumenta, ta szala przechyla się na stronę konsumenta, jeśli chodzi o regulacje w Europie, na świecie czy w Polsce?
Zdecydowanie tak. Europa, Unia Europejska jest rzeczywiście takim liderem, jeżeli chodzi o ochronę konsumentów i tutaj uznaje się, że w starciu z przedsiębiorcą co do zasady konsument jest tą słabszą stroną umowy i w związku z tym musi mieć zagwarantowane szereg praw i te prawa są cały czas poszerzane właśnie po to, żeby mógł wyegzekwować nie tylko swoje prawa, ale również żeby czy to konsument, czy instytucje publiczne stojące na straży jego praw mogły zadbać o interesy konsumentów. To bardzo duża zmiana i bardzo duże wsparcie, nie tylko właśnie legislacyjne, takie regulacyjne, ale też takie materialne, rzeczowe, gdy konsument potrzebuje pomocy, może liczyć na wiele instytucji, które mu w tym pomogą właśnie w tym starciu z przedsiębiorcą po to, żeby te prawa były wyegzekwowane. I coraz częściej widzimy, że jest takie poszerzenie właśnie i praw konsumenckich, i kompetencji instytucji regulujących, stojących na straży tych praw, do tego, aby zagwarantować prawa i interesy konsumentów w internecie, zagwarantować w nowych technologiach czy w usługach o charakterze transgranicznym. Zatem nasze prawa są z jednej strony są coraz szersze, ale z drugiej strony konsumenci mają coraz łatwiejszą drogę egzekucji tych praw. Dlatego między innymi w Światowym Dniu Konsumenta przypominamy, dla UOKiK-u, dla nas jest to tydzień konsumencki <clears throat> i z jednej strony przypominamy o prawach konsumenta, ale z drugiej strony chcemy uczulić też konsumentów na zagrożenia, które na nich czyhają, także w internecie, bo tam między innymi to takie życie gospodarcze i zakupy i transakcje zawierane przez konsumentów w dużej mierze się przeniosły.
Panie prezesie, nie będziemy tutaj konkretnych przykładów przywoływać, bo do tego mamy inne audycje i są inne okoliczności, ale jeden taki przykładowy podam, żeby zapytać o to, czy to wypadek przy pracy, czy ciągle jeszcze regulacje wymagają pewnych dopracowań. Jeden z słuchaczy żalił się, że kupił tanie buty, no i one mu pękły i właściwie i u sprzedawcy, i u jednego rzecznika, i u drugiego usłyszał, że no takie buty właściwie tak się zachowują, nie ma się co dziwić, że może sobie wykupić ekspertyzę, zdaje się, że za 1000 złotych w Krakowie u niezależnego eksperta i z nią iść do sądu, może wygra, może nie. Takie rzeczy się zdarzają, to jest właśnie wypadek przy pracy, czy to świadczy o tym, że ciągle jeszcze mamy niedoskonałe prawo, czy to świadczy o tym, że kupując tanie buty trzeba się nastawić na to, że są tanie i się rozpadną.
Jako konsumenci w takich sytuacjach, bez względu na to, czy producent udzieli gwarancji, czy nie, zawsze zachowujemy prawo do dwuletniej rękojmi i warto z tego prawa skorzystać. Oczywiście zawsze będzie pytanie, czy to jest wada, która powstała w związku z tym, że produkt został źle wykonany, czy to mechanizm eksploatacji tego produktu doprowadził do jego szybszego zużycia. Natomiast tego typu wątpliwości, między innymi w procesie reklamacyjnym, muszą być rozstrzygnięte i przedsiębiorca nie powinien uciekać od odpowiedzialności w sytuacji, gdy produkt nie został przygotowany z należytą starannością i nie zapewnił poprzez swoją funkcjonalność możliwości służenia konsumentowi przez okres minimum dwuletniej rękojmi, a zatem odpowiedzialności sprzedawcy za sprzedany produkt. W tego typu sytuacjach warto.
Ale producent się broni, producent i sprzedawca zawsze się broni, no bo też nie chce ponosić, nawet jeśli popełnił błędy, odpowiedzialności. Państwo odczuwają taki nacisk ze strony producentów także, taki lobbying, żeby jednak to prawo nie działało tak bardzo na rzecz konsumenta.
Absolutnie nie. Tutaj stajemy bardzo mocno po stronie konsumentów. Przedsiębiorcy mają obowiązek zagwarantować, żeby ich produkty, które są na rynku, aby mogły służyć konsumentom przez ten okres minimum 2 lat. Bez względu na to, czy jest gwarancja, czy nie, jako konsumenci możemy decydować, czy korzystamy z gwarancji, bo daje ona na przykład lepsze nam prawa niż rękojmia, a może rzeczywiście ta gwarancja producencka jest w węższym zakresie niż rękojmia sprzedawcy. Ta świadomość praw i też determinuje też pewną ścieżkę dochodzenia naszych praw i naszych interesów.
I oczywiście tutaj warto być takim świadomym konsumentem i nie ma co odpuszczać. Jeżeli mamy tego typu sytuację, warto skorzystać z darmowego poradnictwa Rzeczników Praw Konsumenta w tych indywidualnych sprawach, aby nam pomogli napisać stosowne pisma i jednak powalczmy o to, aby producent, jeżeli dopuścił się tego, że produkt był słabo wykonany, nierzetelnie, niskojakościowo, to mimo wszystko w tego typu sytuacjach, gdy w krótkim okresie produkt uległ zniszczeniu czy zużyciu w sposób niezależny od konsumenta, producent powinien go wymienić na nowy bądź dokonać naprawy, jeżeli to jest możliwe. Natomiast co do zasady możemy dochodzić właśnie wymiany na nowy produkt.
Panie prezesie, ten tydzień związany z dzisiejszym Światowym Dniem Konsumenta prowadzicie pod hasłem surfuję, sprawdzam, kupuję, bezpieczny konsument w sieci. Sieć to jest dzisiaj największe pole, największe wyzwanie dla konsumentów i ochrony konkurencji konsumentów w dzisiejszych czasach, zwłaszcza że pandemia tu sporo zmieniła, prawda?
Bez wątpienia tak, spędzamy w internecie coraz więcej czasu, czy to na portalach społecznościowych, czy robiąc zakupy, ale także inwestując nasze oszczędności, czy to korzystając z usług finansowych. Zatem ten zakres naszej obecności jako konsumentów w internecie jest coraz szerszy i musimy mieć też świadomość tego, że z jednej strony możemy trafić na nieuczciwych, nierzetelnych przedsiębiorców, bądź po prostu oszustów. Z drugiej strony musimy bardzo mocno weryfikować, skąd pochodzi przedsiębiorca, czy działa on w oparciu o przepisy europejskie, a może tylko oferuje produkty w języku krajowym, działając z krajów Bliskiego Wschodu bądź z krajów azjatyckich i nie gwarantując nam naszych praw, które są gwarantowane przez producentów europejskich czy przez sprzedawców europejskich, ale też między innymi bardzo mocno właśnie weryfikując w regulaminach czy poprzez zawarte umowy, musimy być takimi świadomymi konsumentami, musimy sprawdzać, czytać, weryfikować opinie o przedsiębiorcach, tak aby być rzeczywiście zadowolonym konsumentem z tego wyboru, którego dokonujemy. Natomiast w internecie niestety to ryzyko natrafienia na nierzetelnego przedsiębiorcę jest bardzo wysokie i stąd między innymi nasze działania po to, aby uświadomić konsumentom, na co należy zwrócić uwagę, jak zachować te środki ostrożności, także w takim specjalnym symulatorze, który przygotowaliśmy i udostępniliśmy na stronie konsument.edu.pl, właśnie po to, żeby w bezpiecznych warunkach zweryfikować te metody oszustów, wiedzieć też tam zawsze każda taka sytuacja kończy się odpowiednią poradą, ale też danymi, gdzie możemy się udać, jeżeli nas ta sytuacja spotka, właśnie po to, abyśmy uzyskali pomoc prawną i uwolnili się od tych obowiązków, czy spróbowali odzyskać środki, które powierzyliśmy tego typu podmiotom.
Nie da się zrobić tak, żeby UOKiK sam zweryfikował w internecie, w sieci te wszystkie podmioty, a my mogli bezrefleksyjnie robić zakupy.
To niestety nie jest możliwe nie tylko dla UOKiK-u, ale też Bundeskartellamtu czy naszych odpowiedników w innych krajach europejskich, jeżeli chodzi na przykład o kwestie nadużyć ze strony przedsiębiorców o charakterze, czy to dotyczy to ochrony konkurencji, czy ochrony konsumentów. Natomiast jeżeli mówimy o ochronie konsumentów, to tutaj również są przewidziane nowe mechanizmy prawne i w przypadku oszustw czy przedsiębiorców, którzy działają od razu z myślą o tym, czy mamy sporo skarg, czy działają tak, żeby przejąć nasze oszczędności, działają nierzetelnie, wówczas nowe narzędzia pozwalają na to, one są teraz też w procesie legislacyjnym, żeby na stronie takiego nierzetelnego przedsiębiorcy zamieścić ostrzeżenie dla konsumentów, bądź w tych skrajnych przypadkach, na przykład jeżeli mówimy o systemach promocyjnych typu piramida, działających spoza terytorium Unii Europejskiej, również możliwość zblokowania dostępu do konsumentów w Polsce przed nieuczciwymi praktykami tego typu przedsiębiorców, zblokowania witryny internetowej po to, żeby nie mogli dystrybuować swoich produktów czy usług finansowych, narażając konsumentów na poważne straty finansowe. Zatem ten zakres ochrony ulega poszerzeniu, ale sami jako konsumenci musimy zachować bardzo dużą czujność, musimy zachować niezwykłą ostrożność i wyrobić sobie te pozytywne nawyki po to, żeby nie dać się zwieść nieuczciwemu sprzedawcy.
Panie prezesie, to zapytam jeszcze o takie wielkie fuzje, które też państwo kontrolują i muszą wyrażać zgodę. Na przykład w ostatnich dniach pan jako prezes UOKiK-u wydał zgodę na przejęcie spółki Polska Press przez PKN Orlen, ale w toku jest też wielka fuzja Orlenu i Lotosu, przejęcie akcji Lotosu, na co wyraziła zgodę Komisja Europejska pod pewnymi warunkami. Jakie czynniki decydują o tym, że państwo wyrażają zgodę na przykład, albo mogliby nie wyrazić zgody? Tym bardziej, że tutaj niektóre głosy także konsumentów są takie, że może ta fuzja spowoduje monopolizację, a dla klienta końcowego będzie to oznaczało wyższe ceny na stacjach benzynowych. Pan takiego ryzyka nie widzi? Możemy czuć się bezpieczni?
Rocznie kontroli koncentracji dokonywanej przez prezesa UOKiK-u jako organu ochrony konkurencji podlega około 270 koncentracji spełniających te wymogi ustawowe. I tym jedynym kryterium podstawowym, najważniejszym, który determinuje, czy podmiot uzyska zgodę, zgodę warunkową bądź brak zgody, jest kwestia istotnego ograniczenia konkurencji. A zatem jeżeli istnieją obawy i w toku procesu, w toku postępowania to zagrożenie jest materialne właśnie ograniczeniem konkurencji na rynku, wówczas możemy wydać zgodę warunkową bądź nawet wstrzymać tego typu koncentrację. Natomiast zawsze podstawą jest badanie udziału w rynku, skutków dokonania tego typu koncentracji i w przypadku koncentracji Orlen Polska Press, no tutaj mówimy o podmiotach działających na niezależnych rynkach. Polska Press zajmuje się wydawnictwem prasy, Orlen zajmuje się dystrybucją prasy poprzez ruch.
Natomiast nie ma tutaj wprost, nie ma efektów synergicznych na poziomie udziału w rynku, czyli udziały w rynku dystrybucji oraz udział w rynku wydawnictwa prasy nie ulegną zmianom, a zatem nie dojdzie do istotnego ograniczenia konkurencji. W przypadku koncentracji Orlen Lotos, tutaj właściwym organem była Komisja Europejska, to ona wydała zgodę warunkową i przedsiębiorca może dokonać koncentracji po spełnieniu tych warunków, które zostały określone przez Komisję Europejską w toku postępowania. Zatem również warunki są dyktowane również po to, aby nie doszło do istotnego ograniczenia konkurencji i ten udział i możliwość monopolizacji rynku został w ten sposób właśnie poprzez warunki wyeliminowany. Dlatego konsumenci oraz przedsiębiorcy nie powinni się obawiać tego typu koncentracji. Zawsze wykonujemy, tak Komisja Europejska, jak i my, wykonujemy naszą pracę z należytą starannością w oparciu o sprawny warsztat metodologiczny, właśnie po to, aby rynek mógł działać prawidłowo w oparciu o uczciwą konkurencję i konsumenci byli chronieni.
To kończąc tylko zapytam, Komisja Europejska wyraziła zgodę, ale w razie czego UOKiK będzie kontrolować sprawę Orlenu i Lotosu, bo wiem, że też czekaliście na to, czy Komisja wam nie przekaże tej sprawy ostatecznie, tak?
Tutaj zgoda została wydana warunkowa. UOKiK opiniował decyzję w toku postępowania, przekazywał pewne opinie Komisji Europejskiej i Komisja Europejska na bieżąco monitoruje. Tutaj, tak jak wspomniałem, właściwa jest Komisja Europejska. To ona weryfikuje, czy Orlen, przyjmując Lotos, wypełnił wszystkie warunki zgodnie z zaleceniami i zrobił to w czasie wskazanym przez Komisję Europejską. Stąd właściwym organem kontroli koncentracji ze względu na obroty w Unii Europejskiej tych podmiotów jest Komisja Europejska i to ona nadzoruje cały proces od początku do końca.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Tomasz Chróstny, prezes Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów, dziś był naszym gościem w Światowym Dniu Praw Konsumenta. Dziękuję, panie prezesie.
Dziękuję Państwu, miłego dnia.
Rozmowa poranka. Radio eM 107,6 FM.